No to kapsalonik się robi, czterysta trzydzieści pięć gram frytek i lecimy dalej. No, no to może damy czegoś.
No, dwa plasterki.
Tak. A jeszcze trochę.
O, jeszcze.
Dajemy te dwa i pół. A oto y, foremka dwa i pół kilo w piekary śląskie Imbis Kebab. Ja za chwilę się szykuję do jedzenia. Będzie wesoło. No, tutaj mamy dwa i pół kilo, a tutaj tacka dla kolejnego śmiałka trzy kilo. Zobaczymy, jak to pójdzie. Siemano, z tej strony Czerwony Pingwin. Jesteśmy w Piekarach Śląskich w Imbis Kebab. A przede mną no taka mała porcja dwa i pół kilo kebaba. A więc tak, jest tu challenge. Jeżeli zjem go w czterdzieści minut, mam go za darmo, inaczej płacę sześćdziesiąt złotych. Szefu planuje już na trzy kilo za dziewięćdziesiąt złotych. Więc jak coś, to zapraszam. Chociaż jeszcze chciałbym go spróbować najpierw. Więc tak, mam czterdzieści minut, za chwilę startuję. Albo jeszcze dosłownie łyczek. No to co, trzy, cztery. No jest troszeczkę mało miejsca w tej tacce. Za połowę na pewno będzie ciężej. Czas fajnie wchodzi jeszcze. Początki są zawsze dobre. I czasowo, i smakowo. No idzie już go poczuć. No jeszcze sporo zostało. Wiem, dziewięć i pół minuty. Czy osiem i pół, jakoś tak. Taka półeczka to byłoby spoko. W ogóle dzisiaj na dworze jest dwadzieścia siedem stopni. Dziękuję. Jak nie przeszkadza bycie w kadrze, to... No i za połową zaczyna się zabawa.
Taką ilością już można pojeść. Tyle do zjedzenia. Tu z dwie frytki. O, zobaczcie, ile sera jest. Teraz to będzie najgorsza ta końcówka. Końcówka jedna trzecia kebaba. Wiedziałem, że przy jednej trzeciej zacznie się zabawa. No to tak. Mhm. W tym momencie mięso się robi coraz bardziej intensywne, trochę słone, ale i tak jest dobre. Jak się to porozwalało, to jeszcze z pół tacki zostało. Super, bo się odbiło. Rozwalonej tacki około jedna trzecia. cztery minuty ponad na tyle. Nie wiem, czy mi się uda. Pół godziny. Wydawał się niewinny, ale i tak wiedziałem, że będzie ciężko. Ostatnie dziesięć minut zostało. osiem i pół minuty. siedem minut.
Mm, no spokojnie. trzy i pół minuty ponad. Skończone. Mnie jeszcze gdzieś. Zrobiłem trochę bałaganu, ale na szczęście na dwie minuty przed końcem jest skończone. Szefie! O, udało się. W sumie mięso było do końca dobre, nie było przesolone, co akurat z szefem rozmawiałem wcześniej, więc <clears throat> nawet przy tej ilości naprawdę mięso jest dobre. Ale nie powiem, bo dwa i pół kilo no to jednak jest wyzwanie, a, a zwłaszcza jak już jeszcze półtora kilo i musisz dokończyć, dokończyć, zjeść jeszcze kolejny kilogram, wtedy się robi ciekawszy challenge, pewnie cięższy. Na szczęście się udało. Mam nadzieję, że potrenuję i widzimy się jeszcze następnym razem w tym lokalu. Jak coś, to mogę tutaj zaprosić. Jest naprawdę dobry kebab. Szef powiedział, że mają teraz akurat te swoje mięso kraftowego, dopiero testują, więc zapraszam. Te mięso, które jadłem, było dobre, a kraftowe może też Wam jeszcze też podejdzie pod gusta, musicie sprawdzić, jak będzie okazja. Challenge polecam, nie jest łatwy, fajnie wygląda, wydaje się na prosty. Zapraszam śmiałków, którzy będą chcieli sobie to pobić, te dwa i pół kilo, albo zjeść trzy w tym samym czasie, więc widzimy się następnym razem. See ya.